Tak samo, już. Wynocha.
Na samym początku chciałbym serdecznie powitać nowych wspierających na moim kanale, a mianowicie Norbson Power oraz Pawcik. Bardzo wam dziękuję za to, że kliknęliście ten niebieski przycisk, jestem wam mega wdzięczny, serdecznie was pozdrawiam oraz wam dziękuję. A jeśli ktoś z was chciałby zrobić to samo, czyli wesprzeć mój kanał, możecie to zrobić nawet za najmniejszą kwotę, a każda osoba, która to zrobi, zostanie pozdrowiona na odcinku. Także zapraszam do oglądania. Siemanko moi drodzy, ja jestem TeRniz, a dzisiaj wam pokażę oraz pogadamy sobie na temat fragmentów w filmie Friza pod tytułem Cały dzień we workach, o sytuacji, która nie powinna mieć miejsca, albo przynajmniej powinna być rozegrana w inny sposób. Także zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, napiszcie w komentarzu mini Majk, a przy serduszko i zapraszam do oglądania. Friz jak to Friz ma czasem szalone oraz dziwne pomysły. Wiadomo, trzeba robić filmy codziennie, teraz już na przykład 2 dni w ciągu dnia, co jest naprawdę moim zdaniem szalony pomysł. Nie wiem, jak on sobie da z tym radę, ale trzymam za niego kciuki. Pomysł na film w sumie ciekawy, tylko się chyba nikt nie spodziewał tego, co się w tym filmie wydarzy. Patecki oraz Mini Majk wybrali się w tych workach do galerii, po czym zostali wyrzuceni, ale moi drodzy, to wyrzucenie nie powinno tak wyglądać. To powinno być po prostu kulturalne wyproszenie, a nie szarpanina, grożenie i taka agresja w stosunku do nich. Sami sobie zobaczcie tego shota.
Wyłaź. Wyłaź z tego worka. Wyłaź. Wyłaź z tego worka, już. Powiedziałem, wychodź z tego worka. Gdzie? Wychodzić. Dobra, co sobie, ja robię, jak się przewróci i łeb rozwali, to co? No to co wtedy? Pogotowie już chciał, nie? No.
Ej, nie, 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 nie,
Do widzenia. Ty tak samo, już. Wynocha.
Już, już,
Już, dalej, do widzenia.
idziemy już.
Do widzenia.
Ja się czuję szkalowany w tym momencie. Czego nas pan dotyka? Czego nas pan dotyka? Dotyka.
Jeden, drugi.
Czego nas pan dotyka?
Do widzenia powiedziałem.
Czego nas pan dotyka?
Wychodzi.
Czego nas pan dotyka? Czego nas pan dotyka? Czego nas pan dotyka?
A tak grubo to chyba jeszcze nie było nigdy.
No tak to jeszcze się nie poczułem szkalowany.
Kurczę pieczone, no nie wiem czy... Przestraszyłem się, że dostanę tą pałą.
Wiadomo, ochrona miała prawo ich wyrzucić, ponieważ po galerii się nie chodzi w takich workach, no ale na pewno nie w taki sposób ich wyrzucić. To było zbyt agresywne, moi drodzy. Nie wiem, co o tym sądzić, ale naprawdę postawa ochroniarza tutaj totalnie nie była na miejscu, tak to nie powinno wyglądać. A jeszcze szczególnie, że Mini Majk jest osobą niepełnosprawną, a sami chyba widzieliście, jak ten ochroniarz go szarpał oraz jak prawie Patecki dostał właśnie z tej pałki w plecy. Napiszcie w komentarzu, moi drodzy, co o tym sądzicie, od Pateckiego, ani od Mini Majka, ani od Friza. Niczego się na razie nie dowiedzieliśmy, najprawdopodobniej ta sprawa po jakimś czasie ucichnie, ale nie no, tak naprawdę ten ochroniarz powinien albo zostać zwolniony, albo po prostu zapłacić jakąś karę, ponieważ tak to nie powinno wyglądać. Także to tyle z tego filmu, dziękuję za oglądanie, jeszcze łapeczkę w górę, jeśli wam się filmik spodobał, piszcie komentarze, subskrybujcie kanał, no i do następnego filmu, cześć!